ShareHire Insider to system zarządzania poleceniami rekrutacyjnymi. Firmy, które korzystają z tego typu rozwiązań, zatrudniają czterdzieści procent pracowników dzięki rekomendacjom członków własnego zespołu. Żadna inna metoda pozyskiwania kandydatów nie jest tak efektywna. Jednocześnie pozwala na obniżenie kosztów rekrutacji, skrócenie okresu wakatu i przyspieszenie adaptacji nowego pracownika.
Polecenia to nie tylko efektywność rekrutacji, to przede wszystkim okazja do zaangażowania pracowników. Zadbaliśmy o to, żeby mechanizm poleceń był maksymalnie wygodny i intuicyjny. Rekomendacji dokonuje się wysyłając unikalny link polecający, który łączy osobę polecającą z kandydatem. To tak proste jak wysyłanie linków do filmików, artykułów albo tekstów.
Aktywność pracowników wzmacnia wykorzystanie mechanizmów grywalizacji. Wizualne dostosowanie do standardów kulturowych i marketingowych firmy sprawia, że pracownik łatwo przyzwyczaja się do nowego rozwiązania.
Skuteczne polecenia oczywiście wiążemy z nagrodą, która powinna stanowić atrakcyjne uzupełnienie systemu benefitów pracowniczych. Jaka będzie wartość nagrody, jakie będą warunki jej uzyskania, o tym decyduje klient. My zajmiemy się obsługą systemu nagród i przygotowaniem zasad programu poleceń.
ShareHire Insider to również skuteczne narzędzie employer brandingu i pozyskiwania poleceń spoza firmy. Nasz system łatwo zamienić w korporacyjną stronę kariera albo dedykowaną platformę z ofertami pracy dla informatyków, stażystów albo agentów. Dzięki temu można małym nakładem wzmacniać markę pracodawcy i budować społeczność wokół niej.
Już teraz wiodące marki wdrażają systemy poleceń i dedykowane narzędzia do ich obsługi. Z naszych rozwiązań korzystają już jedne z największych i najbardziej rozpoznawalnych firm w Polsce. Jeśli chcesz się przekonać, jak ShareHire Insider może pomóc Twojej firmie, zamów wersję demonstracyjną albo zaproś nas na spotkanie. Zadzwoń lub napisz. Z chęcią odpowiemy na wszystkie Twoje pytania.